Witam Was, moi drodzy, dzisiaj nów. Muszę taką szybciutką transmisję, bo właśnie jeszcze tutaj mnie przed chwilą prosiliście. Także co na ten nów? Nów, nowy początek. Nów jest w rybach, księżyc w nowiu w rybach. No i tak mówimy ryby, Wenus, miłość. Ja myślę, że wyciągniemy sobie tutaj dzisiaj karty Moc Miłości i zobaczymy sobie tutaj w tym kontekście tym razem, co nam tutaj ten nów w rybach ogólnie przyniesie. Początek. No i słuchajcie, nów, nowy początek, karta początek. Zobaczymy, co tutaj mamy w tym przesłaniu. Zaraz się do tego jeszcze odniosę. Miłość jest ciągłym stwarzaniem, odwiecznym ruchem energii życia, bez początku i końca. Wszystko dzieje się we właściwym czasie i w każdej chwili możemy wszystko zacząć od początku. I teraz zobaczcie, tak samo jak ten nów daje Wam możliwość nowego początku, tak samo już bez względu na fazę księżyca, nie martwcie się, że coś będzie na stałe. Po prostu nic nie jest na stałe, także jeżeli Wam coś nie wychodzi, to naprawdę się tym nie przejmujcie, bo wszystko płynie, tak jak mówiliśmy, Pantarej, wszystko jest zmienne. I tutaj cieszmy się, miłość puka do naszych drzwi, wkrótce rozpoczniemy nowy rozdział życia, jesteśmy pod opieką aniołów drogi życiowej. Uwolnimy się od wszelkich uczuć, które powstrzymują nas przed nowym związkiem. To jest takie troszeczkę złożone. Teraz bardzo dużo związków się rozpada w tym czasie. Dużo też gdzieś tam przechodzi bardzo poważne kryzysy i dlatego mówię, nie przejmujcie się, jeżeli coś nie jesteście w stanie przepracować, czasem po prostu musi coś odejść i to też jest część rozwoju duchowego. Pogodzenie się z tym, że coś się kończy, ale często się coś kończy, żeby zaczęło się coś nowego. Także to jest bardzo złożona kwestia. I tutaj mówimy wiosna. Jeśli nie mamy partnera, wkrótce będziemy cieszyli się swoją drugą połową. Jeśli jesteśmy w związku, odnajdziemy uczucia, których nigdy nie chcieliśmy uznać. Bądźmy cierpliwi. Cuda także potrzebują czasu, aby spełniły swoją misję. Początek nowego związku jest celebracją życia, więc dziękujmy za każdy moment istnienia. I taka afirmacja pozwala miłości, aby stała się częścią mojego życia i przyjmuje jej dary z radością. Moi drodzy, niech ten nów da Wam taki wewnętrzny spokój i zróbcie sobie też taką malutką retrospekcję właśnie, co moglibyście chcieć ewentualnie jeszcze zmienić, co tak naprawdę chcielibyście zakończyć, a co chcielibyście, żeby ta wiosna Wam przyniosła. Tak jak rozkwitają kwiaty na wiosnę, co chcielibyście, żeby rozkwitło w Waszym życiu? Także pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanego nowiu. I oczywiście osoby, które mają jakieś dylematy miłosne, zapraszam na sesje indywidualne i nie tylko miłosne, tak, bo czas jest teraz dość trudny. Także pozdrawiam Was najserdeczniej i uciekam z powrotem do grona, w którym teraz przebywam.